W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, w jaki sposób w Excelu można kontrolować współpracę z kontrahentem. W tym celu przygotowałem plik z danymi. W kolumnie A zawarty jest numer zamówienia, w kolumnie B dostawca, w kolumnie C wartość zamówienia. Następnie od kolumny D widzimy datę złożenia zamówienia, wymaganą datę realizacji, a także rzeczywistą datę realizacji. Wyobraźmy sobie, że ten plik umieściliśmy w folderze współdzielonym, do którego dostęp mamy my jako administratorzy, a także nasz kontrahent, który może edytować te komórki, na które dostał pozwolenie. My umieszczamy każdego dnia dane z macierzystego systemu. To są dane od kolumny A do kolumny E, natomiast nasz kontrahent wpisuje rzeczywistą datę realizacji. Chcielibyśmy podsumować współpracę z naszym kontrahentem, sprawdzając, ile dostaw wykonał na czas. W tym celu wprowadzam formułę jeżeli, naciskam Tab, naciskam kontrol A i otwieram okienko z argumentami funkcji. Funkcja jeżeli składa się z trzech części. Pierwsza część to test logiczny. Wprowadzam nasz test. Jeżeli wartość z komórki F dwa jest większa od wartości z komórki E dwa, czyli jeżeli rzeczywista data realizacji przewyższa datę realizacji wymaganą, to chciałbym, aby Excel zwrócił mi wartość nie, a jeżeli jest inaczej, to chciałbym, żeby zwrócił wartość tak. Naciskam OK i mam wynik naszej formuły. Zamówienie zostało zlecone z datą realizacji na dwudziestego ósmego maja, zostało zrealizowane dwudziestego ósmego maja i w komórce G dwa została zwrócona wartość tak, odnosząca się do terminowej dostawy. Następnie klikam dwukrotnie lewym przyciskiem myszy w prawą dolną krawędź tej komórki, kopiując dane do ostatniego wiersza. Ale patrząc na te dane, widzimy tutaj pewną nieprawidłowość, ponieważ od komórek F dwadzieścia sześć do komórek F trzydzieści trzy nasz kontrahent jeszcze nie uzupełnił dat, a Excel wykonał nam obliczenie formuły. Dlatego muszę cofnąć naszą pracę i przejść do pierwszego przykładu.
W tym przypadku użyję drugi raz funkcji jeżeli, zagnieżdżając tym samym wcześniej napisaną funkcję jeżeli. Wprowadzę drugi test logiczny. Jeżeli wartość z komórki F dwa jest większa od zera, czyli nie jest pusta, to wówczas Excel ma sprawdzić, czy ta wartość jest większa od wartości z komórki E dwa i wtedy udzielić nam odpowiedzi tak lub nie. Natomiast jeżeli wartość z komórki F dwa nie jest większa od zera, to wówczas Excel powinien pozostawić puste pole. Zamykam nawias, wciskam Enter. Jeszcze nie widzimy wyniku tej formuły, ale po przeciągnięciu danych już zobaczymy. Excel dokonał zwrotu tak lub nie, tylko do ostatniego wpisanego wiersza. Następnie, jeżeli nasz kontrahent będzie dopisywał dane, to wówczas Excel będzie wykonywał obliczenie. Następnie chciałbym podsumować współpracę z tym kontrahentem. Chciałbym zobaczyć, ile dostaw zostało zrealizowanych na czas, a ile było spóźnień. W tym celu użyję funkcji licz jeżeli. Naciskam Tab, kontrol A, otwieram okno z argumentami funkcji. Pierwszy argument to zakres. Chciałbym, aby Excel w kolumnie G policzył mi wszystkie wartości tak. Naciskam OK i widzimy dwadzieścia wartości tak, co oznacza dwadzieścia realizacji na czas. To samo zrobię w przypadku spóźnień. Również wprowadzę zakres kolumna G, a jako kryterium wartość nie. Naciskam OK i widzimy pięć spóźnień. Następnie obliczę skuteczność procentową naszego kontrahenta. Wprowadzam proste działanie. Wartość z komórki J dwa podzielę przez sumę wartości z komórek J dwa i K dwa. Zgodnie z ogólnymi zasadami matematyki Excel wykona w pierwszej kolejności działanie w nawiasie, a potem wykona dzielenie. Naciskam Enter. Pojawia się tutaj liczba zero przecinek osiem. Następnie przekonwertuję tą wartość na procentową, ukryję dane liczbowe po przecinku Mogę tą wartość jeszcze pogrubić i wówczas mam wynik procentowy współpracy. Oczywiście ten wynik może się zmniejsza, zmniejszać bądź zwiększać. Jeżeli nasz kontrahent będzie wykonywał dostawy terminowe w dalszym ciągu, to wówczas wynik wzrośnie. W naszym przypadku od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu dwóch procent. Wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, bez konieczności odświeżenia danych. Ale my możemy nie ufać naszemu kontrahentowi, ponieważ możemy mieć obawy, że nasz kontrahent zaingeruje w którąś z komórek w kolumnie E i na przykład zmieni wymaganą datę realizacji, dostosowując tą datę do rzeczywistej daty realizacji, po to, żeby zebrać jak najwięcej wartości tak. W tym celu konieczne będzie zablokowanie arkusza. Zaznaczam wszystkie komórki w Excelu. Następnie idę do narzędzi głównych, wybieram wyrównanie, ochronę i blokuję wszystkie komórki w arkuszu. Naciskam OK. Następnie idę do komórki F dwa, zaznaczam wszystkie komórki od F dwa do samego końca, znów wybieram wyrównanie, ochrona i ściągam blokadę dla komórek od F dwa do samego końca. Naciskam OK i w tym momencie wszystkie komórki w kolumnie F od F dwa do samego końca nie są zablokowane. Aby uaktywnić taką blokadę, należy wejść w zakładkę Recenzja, zezwalaj na edycję zakresów, utworzyć nowy zakres, nazwijmy go zakres jeden. Następnie określmy, do czego ma się on odnosić. Ja podałem wszystkie komórki Excela, a także wprowadźmy jakieś hasło. Naciskam OK. Następnie wybieram opcję Chroń arkusz. Mogę określić zakres tej ochrony, a także wprowadzam hasło.
Potwierdzam hasło i proszę bardzo, co się dzieje? Otóż nasz kontrahent może edytować każdą komórkę, która znajduje się w kolumnie od F dwa do samego końca. Sprawdźmy to. Natomiast jeżeli wejdzie w każdą inną komórkę, wówczas Excel poprosi o wprowadzenie hasła. W taki oto sposób my możemy pracować na całym arkuszu po wprowadzeniu hasła, a nasz kontrahent może pracować tylko i wyłącznie w komórkach od F dwa do samego końca kolumny F. To tyle, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.